Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapił horoskopu na następny miesiąc. Moi mili, pamiętajcie, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Dobrze, moi drodzy, myślę, że możemy zaczynać, nie ma co przedłużać. Już mamy maj, piękny wiosenny miesiąc, a przynajmniej miejmy nadzieję, że będzie piękny i wiosenny. Zobaczmy. Koziorożec. Jeżeli chodzi o ten horoskop, to jest to horoskop ogólny, bez podziału na konkretne sfery życia. To, co tarot pokaże, ja postaram Wam się przekazać w najbardziej przystępny sposób. I patrzymy. Koziorożce i maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Koziorożce, które oglądają ten film. Koziorożce, pierwsza informacja, która pokazuje mi się z przełożenia kart, jest taka, że mogą do Was odzywać się jakieś y, sprawy z przeszłości związane y, z finansami. Jeżeli macie u kogoś dług finansowy, y, to ja mam pokazane, że w maju to wyjdzie na wierzch i będą jakieś informacje na ten temat. Jeżeli czegoś nie zapłaciliście, to sprawdźcie to wszystko przed majem, gdyż możecie mieć jakieś problemy związane z niezapłaceniem jakichś pieniędzy na odpowiedni czas, o których się dopiero w maju dowiadujecie. Być może nawet o tym nie pamiętacie, tak? Także warto, aby zwrócić na to uwagę. I zobaczmy, co tarot pokazuje w pełnym rozkładzie, w dużym rozkładzie. Koziorożec i maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Patrzymy. Koziorożce. Cóż dla koziorożców? No, proszę. Oj, koziorożce, chyba jakaś nowa miłość idzie, ale to dopiero będziemy patrzeć i mówić, jak skończę wykładać kartę. Koziorożec i maj.
Dobrze, moi drodzy, myślę, że możemy zaczynać po kolei. Jeżeli chodzi o koziorożce i o maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to mam pokazane, że wchodzicie w ten miesiąc z taką energią zmiany. Będziecie chcieli zmienić coś w swoim życiu, a nawet jeżeli nie będziecie chcieli, to życie was no, po prostu losowo zmusi do pewnych zmian. I pe- zmian pewnych schematów zachowań, które dotychczasowo były w waszym życiu stosowane. Pierwsza informacja, która mi się tutaj pokazuje, to możliwość zarobienia jakichś dodatkowych pieniędzy. I dostaniecie propozycję zarobku dodatkowych pieniędzy od kobiety, którą znacie. Może to być na przykład wasza koleżanka, przyjaciółka i tak dalej. I od takiej kobiety, którą znacie, dostaniecie możliwość mm, zarobku dodatkowych pieniędzy i będzie to dla was bardzo ciekawa propozycja, gdyż ta kobieta wam to tak zaprezentuje, że będziecie bardzo chcieli zacząć to robić. No i możecie, myślę, spróbować, gdyż wiele radości może wam to mm, przynieść. Natomiast zanim się ostatecznie zdecydujecie, tarot pokazuje, że będziecie wewnętrznie, emocjonalnie tacy zmieszani. Czy zacząć, czy nie zacząć. Będziecie się zastanawiać, natomiast ja mam pokazane, że ostatecznie powinniście być z tego po prostu yy, zadowoleni. Kolejna sprawa, która mi się pokazuje, to uczucia i emocje. Mam wrażenie, że uda wam się wyjść z samotności, moi drodzy. Większość z was jest pokazana tutaj jako osoby, które od dłuższego czasu są same, izolują się, czują taką dużą dozę samotności. Ja mam pokazane, że w maju, tym wiosennym miesiącu, może pojawić się ktoś nowy w waszym życiu, ktoś raczej starszy od was, ale z taką szczerą intencją. Oczywiście jak to się dalej potoczy, to są sprawy indywidualne, tak? A to jest tylko i wyłącznie horoskop ogólny dla wszystkich koziorożców. Natomiast ja mam pokazane, że jest taka energia w tym miesiącu dla koziorożców, że może pojawić się nowa osoba starsza od was, która podejdzie do was ze szczerym uczuciem. A dlaczego podejdzie ze szczerym uczuciem? Dlatego, że ona jest osobą po przejściach emocjonalnych, tak samo jak i wy. Kolejna sprawa, która mi się pokazuje, drogie mm, Drogie koziorożce, to wasze zdrowie. Zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, gdyż ja mam pokazane tutaj problemy głównie z ciśnieniem i z odpornością. Warto wzmacniać już teraz odporność na ten maj, gdyż coś tutaj może was rozłożyć, ale również ja mam pokazane tutaj problemy z ciśnieniem, co niektórzy będą mieli zaniżone, ale większość koziorożców jest pokazana jako y, zbyt wysokie ciśnienie i na to warto, abyście zwrócili uwagę. Mam też wrażenie, że możecie w maju niestety dostać jakąś przykrą wiadomość, że coś wam się nie udało, że coś, o co się staraliście, niestety nie zostało pozytywnie rozpatrzone. I dostaniecie taką wiadomość, która troszkę was zasmuci. Kolejna informacja, która mi się tutaj pokazuje, to uważajcie na relacje z kobietą i jest to prawdopodobnie kobieta z rodziny. Ja mam pokazane toksyczne w maju, toksyczne relacje z kobietą z rodziny. Tak w ogóle na marginesie ja mam pokazane, że w miesiącu maju dla wszystkich koziorożców, niezależnie czy są mężczyznami czy kobietami, będą ważne kobiety i bardzo dużo kobiet będzie się przewijało tutaj w waszym życiu. Ale wracając do, do tego, co mówiłem. Uważajcie na relacje z kobietą z rodziny, gdyż jakaś kobieta z rodziny może was wplątać w duże kłopoty i w duże tarapaty. Możecie też poczuć się, moje drogie koziorożce, oszukane przez kobietę z rodziny. Także uważajcie na relacje z kobietami, z rodzicami. Nie, no, z rodzicami. Nie wiem, czy to wasza mama, czy to wasza siostra, ciotka, czy może nawet i przyjaciółka, którą traktujecie jak rodzinę. Natomiast mam pokazane, że kobieta z rodziny może przystworzyć wam tutaj w maju dużo zmartwień i możecie poczuć się przez nią po prostu oszukane. Ale mam pokazane, że inna kobieta z rodziny, tutaj mi się pokazuje raczej jasnowłosa, będzie dla was pomocna, drogie koziorożce. I ona pomoże wam wyjść z jakichś tarapatów. Ja mam pokazane, że będziecie mogli gdzieś wyjechać z jakąś kobietą. Yy, może być to kobieta z rodziny, ale również może być to kobieta związana z waszą pracą. Możecie gdzieś wyjechać. Nieważne, czy będzie to bliższa, czy dalsza podróż w maju, da wam to dużo radości i polepszy to waszą relację, czy to rodzinną, czy to koleżeńską, a może nawet i przyjacielską. Ale ja tutaj mówię o kobiecie jasnowłosej, o blondynce. Blondynka będzie dla koziorożców tutaj y, wspierająca. Jak również mam pokazane, że uda wam się ruszyć do przodu pewne sprawy związane z waszą rodziną, które do tej pory były w zastoju i to tylko i wyłącznie dzięki wam.
I ostatnia sprawa, drogie koziorożce, która mi się tutaj pokazuje, to uważajcie na swoją y, pracę. Ja tutaj nie mówię o tej pracy dodatkowej, która się pokazała na początku, tylko ja mówię teraz, słuchajcie, o takiej pracy mm, stałej, tak, która jest waszym głównym źródłem dochodu i mówię o takiej pracy, w której pracujecie minimum rok, rok czasu. Ja mam pokazane, że mogą tutaj być jakieś trudności, jakaś przeszkoda i pewne sprawy waszej pracy się definitywnie zakończą. Może w maju ktoś z waszej pracy zostać zwolniony poprzez szefostwo, natomiast ja nie mam pokazane, abyście to byli wy zwolnieni, ale raczej osoba, którą lubicie z waszej pracy, może odejść z różnych przyczyn, no po prostu z tej pracy. I też mam pokazane, że w pracy może być taka dość ciężka energia, dlatego że pewna osoba będzie strasznie kombinowała i strasznie manipulowała w pracy waszej i będzie to bardzo odczuwalne dla wszystkich, przez co może być bardzo ciężka i negatywna atmosfera. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam ślicznie za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś potrzebuje porady indywidualnej, zapraszam do kontaktu. Ja tymczasem życzę wam wszystkiego dobrego i udanego miesiąca. Trzymajcie się.